Hej! Dzisiaj dość nietypowo zapraszam Was do mojej kuchni. Przygotujemy wspólnie grecki, ale dość nietypowy przysmak, który nazywa się Patsavouropita i bardzo często stanowi moją ulubioną pozycję śniadaniową albo przekąskę w ciągu dnia. Smakuje wyjątkowo dobrze na ciepło w połączeniu z kubkiem herbaty. Udowodnię Wam, że śniadanie to nie tylko jajecznica i kanapki. Więc zaczynajmy! Przed rozpoczęciem zabawy rozgrzejmy piekarnik w trybie góra-dół do temperatury stu osiemdziesięciu stopni. Dokładne ilości składników będą oczywiście wypisane w opisie, a potrzebować będziemy przede wszystkim ciasto filo. Możecie je zrobić sami, kupić gotowe, świeże albo mrożone. Masło, grecki jogurt naturalny, ten oryginalny i prawdziwy, możemy kupić w Almie. Ser feta, również coraz łatwiej w Polsce dostępny. Ulubioną konfigurację serów, opcjonalna wędlina. Możecie ją oczywiście dowolnie zastąpić pomidorami, pieczarkami. My wędlinę natomiast lubimy. Mleko, świeża mięta, jajka, sezam, oregano, pestki dyni, papryka w płatkach, sól, pieprz oraz oczywiście forma do pieczenia. Im większa, tym lepsza. Zależy nam, żeby pita wyszła dość cienka. Zacznijmy od masła, roztopiliśmy pół kostki. Jeśli ktoś nie wie, tak wygląda właśnie ciasto filo, a jego warstwy są grubości kartek papieru i tradycyjnie używa się ich w płaskiej formie rozłożonej na blaszce. My natomiast zrobimy coś sprytniejszego, bezpieczniejszego i łatwiejszego. Nie odwijając rolki filo, pokroimy je na poziome, długie paski. Tym gestem natomiast wysuszam ciasto filo. Im bardziej suche, tym bardziej będzie chrupiące po upieczeniu, a właśnie na takim efekcie nam zależy.
Fetę rozdrabniamy ręcznie, zależy nam na dość dużych, wyczuwalnych kawałkach. Teraz czas na krem, który będzie stanowił łącznik zarówno struktury naszej pity, jak i składników. Dlatego też dodamy część przypraw, aby równomiernie zostały później rozprowadzone. Koniecznie musimy dokładnie natłuścić blachę częścią wcześniej roztopionego masła, aby już upieczone ciasto z łatwością nam od niej odchodziło.
Zaczynamy nakładać do blachy wszystkie nasze składniki i zaczynamy od połowy naszego ciasta filo. Teraz zaczyna się historia z serami. Po pierwsze graviera, grecki ser, tak samo popularny na greckiej ziemi jak feta. Zazwyczaj pochodzi z Krety, a produkowana jest z owczego mleka. Kolejny owczy ser to pecorino. Przedostatni, mocno słony, twardy ser kefalograviera, również z mleka owczego albo z mieszanki mleka owczego i koziego. Jeżeli kiedyś jedliście taką grecką przystawkę saganaki, prawdopodobnie był to właśnie ten ser.
Pieczemy w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni przez około czterdzieści pięć minut lub kiedy wierzch uzyska brązowy kolor. I co? Jak Wam się podoba efekt końcowy? Obiecuję, że smakuje tak samo dobrze, jak wygląda. Gorąco Was zachęcam do wypróbowania tego przepisu i koniecznie pochwalcie się wrażeniami. Buziaki, pa!